Oh, no, not again. Oh, my, oh, my, oh, my goodness gracious.
Oh, oh yeah. Oh, yeah.
Witam kochani bardzo serdecznie, KapitanFreak po raz kolejny melduje się na stanowisku, tym razem w ramach Tygodnia Zombie przy grze The Walking Dead, a więc zaczynajmy. W poprzednim odcinku tutaj y, rozgromiliśmy trzech y, zombie, którzy się do nas tutaj przyczaili na tej stacji. Zobaczmy, jak Clementine się trzyma po tym wszystkim.
You sure you're okay?
Yeah, I'm a little shaky.
Oj, nie dziwię się dziecino.
It'll pass.
Włączę tutaj tylko czas, żeby odcinek nie trwał nam za długo. Może spróbujmy teraz wejść do środka, zobaczyć, co tutaj ciekawego znajdziemy. Jakaś butla z gazem, czyżby?
We got it.
Let's go outside now.
What did we learn?
I'm not ready for a gun.
Mhm,
No. You just have to learn to pull the trigger.
It's so hard.
hmm.
Don't think. Just do it. Live with what happens.
I'll try.
Może mam takie dziwne wrażenie, że cały czas zamieniamy na Clementine w seryjną morderczynię, naprawdę.
They didn't have much business back then.
Okej, mamy butlę. To już chyba będzie wszystko. Dobrze, rzućmy okiem teraz. Co tutaj pisze?
There's gotta be something useful in here.
Ale tu jest, nie, tu jest droga. Dobra, wzięliśmy butlę, nie kombinujmy. Wracajmy do swoich. Będziemy musieli zrobić bardzo dużą eksplozję. I coś czuję, że ta eksplozja przyciągnie naprawdę zombie, walkerów z, z całej okolicy. Ale jak dobrze pójdzie, odjedziemy od razu pociągiem, więc nie powinno być aż tak źle.
I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Okej. Dobrze, gdzie jesteś, stary? A, tutaj. Dobrze, pogadajmy sobie troszeczkę.
Think this'll work?
Dude, you're cutting metal with fire. How could it not?
Dobra. Oto do dzieła, co ma być, to będzie, a może nic nie będzie. W najgorszym wypadku wszyscy zginiemy.
Shit.
What's up?
The hose has a leak in it.
Turn it off, dude. I, I don't want my eyebrows burned off. Better plug that leak with something.
Hmm, nawet chyba wiem z czym. Mamy tą taśmę, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Może da radę.
Hope this holds.
Dobra, próbujemy jeszcze raz.
That's crazy. Look at it go.
Just about got it.
Wow.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
No, nie jesteście tacy źli, to na pewno.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go.
Dobra.
Damn it, it was just about done, too.
Crap.
Nie mamy chyba wyboru, próbujemy.
Can't reach it now.
Jak to zrobić? Jak tutaj się dostać do tego, żeby to nam nie spadło na głowę?
It's too far off the edge. Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
The hell you are!
<laughs>
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start <laughs> cutting.
Mam nadzieję, że tylko nie zginie. What the... Jeszcze nic nie wybuchło!
Guys, there's something coming!
What the what?
Must be thousands.
We gotta go!
Cholerna armia!
Omid, cut, cut!
I am! It's going! Pull me up!
Dobra. To spadło. On przeżył. Ale...
Can he go?
Nie ma drabiny? Nic, będziemy musieli zeskoczyć.
Shit! What the hell do we do now?
Skaczemy!
We gotta jump.
What? No way!
Albo to, albo armia zombie. Wybieraj, stary.
Guys! Come on!
Have it your way.
I will! You son of a...
Mam nadzieję, że...
Ah!
Nie!
Shit!
Mam nadzieję, że przeżyje. Bo jak nie, to koniec.
Run!
Dobra.
Run!
Chodź tu. Najpierw ciebie bierzemy.
No, her, not me! Christa, no!
Nie, nie.
Fuck! You piece of shit! She's a woman! Don't you know?
Dobrze, jeszcze biegnie, biegnie. Dobrze.
Ah! Baby.
It's okay, honey. I'm okay.
Przeżyliśmy to jakoś.
Ale było blisko. Serio, nie myśl-, myślałem, nie myślałem, że ten facet złamie nogę.
That was a lot of them.
Are you hurt?
No, we're okay.
Speak for yourself.
Nie do końca.
My leg is fucked.
We're fine, Clementine. We're fine.
Myślałem, że ten facet normalnie wyląduje, ale tak sprawiło takie wrażenie, że jakby sam nie dał rady zeskoczyć. Mam nadzieję, że nie będzie mi tego za złe. O Jezu.
Next stop, the Atlantic.
Wszystko zmierza ku dobremu chyba w końcu.
We have to find a boat. We just have to.
We will.
You'll never get over today.
That's all I keep thinking.
Try to think about what's ahead of you.
That's why I keep thinking it.
I'll leave you to your thoughts.
O, że Clementine sobie śpi.
She's out cold like I've never seen.
O! Działa! Okej.
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Holy shit.
O!
I thought that fucking thing was broken.
Ja też, Ken, ja też.
So did I.
Well, it sounds like somebody knows where we're headed.
I ktoś na nas czeka.
Who the fuck?
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Okej, zobaczmy, co będzie w kolejnym odcinku. Aż sam jestem ciekaw po prostu.
We're almost at the river. You wanna get on a boat? Or you wanna wait around till the walkers figure out we're here?
We need to focus on finding a boat right now, Clem. Like we talked about on the train.
I don't know how much longer he can keep on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
Or leave him.
If I were you, I'd get out of the street. Now!
Who the hell is this? Answer me, damn it!
So when were you gonna tell us about the radio?
Who have you been talking to? You come back here, I'll kill you. You understand? I will kill you!
Okej. Przygoda zaczyna przybierać dosyć nieoczekiwane tory. Rzućmy okiem na tutaj ostateczny rozrachunek tego odcinka. sześćdziesiąt dwa procent jej nie zastrzeliło, czyli podobnie tak jak ja. Ile osób zostawiło Lini? pięćdziesiąt dwa procent wzięło ją ze sobą. Jesteście poważni? Serio? Po czymś takim, jak ona odwaliła? Nie. No ale okej, dobrze, chodźmy dalej. Kto walczył z Kennym? Też tak, że większość go próbowała na ziemię jakoś tutaj nie słowami, tylko pięściami sprowadzić. Ja, ja się zaliczałem w tym przypadku do mniejszości. Większość jednak zastrzeliła Ducka. Gdybyśmy kazali to zrobić Kenny'emu, prawdopodobnie chłopak by się z miejsca załamał. Did you help Omid? I teraz jest kwestia, czy tutaj chodzi o to, że pomogliśmy mu zeskoczyć, co jak wiemy nie najlepiej się skończyło. Ja teraz czuję, że będę miał ogromne poczucie winy w czasie kolejnego czwartego epizodu, ponieważ nie zostawię gościa, ponieważ to jest moja wina, że on skończył tak jak skończył, ponieważ ja go zepchnąłem, bo myślałem, że sam nie da rady, a Kenny będzie chciał go zostawić, więc już tutaj konflikt się będzie nam szykował, no nie wygląda to zbyt ciekawie. Czy też chodzi tutaj o to, że podaliśmy mu jako pierwszemu rękę, bo gdybyśmy najpierw uratowali jego dziewczynę, żonę, czy kim ona tam nie jest, to on by nie dobiegł, bo z tą nogą, no, trzeba było mu najpierw pomóc, jakby nie patrzeć. No cóż, kochani, myślę, że to by było na tyle. Trzeci epizod, A Long Road Ahead właśnie skończyliśmy. Tym sposobem tydzień zombie również za- został zakończony, czyli od jutra wszystkie serie powinny powrócić normalnie na kanał. Codziennie różne gry, codziennie różny content. Co zaś do samego trzeciego epizodu muszę powiedzieć tak, nie spodziewałem się, że tyle postaci zginie lub zostanie zostawionych w tyle. Po prostu to, co się najpierw stało z Caroline, co, co się stało z Lini, potem Duck, potem Kajah. W ogóle po prostu masakra jakaś. Jeśli to jest tylko trzeci dopiero epizod, to ja boję się myśleć, co będzie w czwartym, o piątym już w ogóle nie wspominając. A na myśl o tym, że jest ponoć, trwają prace ponoć już nad drugim sezonem tej gry, Boże, nie wiem, po prostu nie wiem, nie jestem w stanie się zdecydować, czy po tym odcinku powinienem y, chcieć zabić twórców, y, zabić wszystkich członków Tellgame, czy też po prostu wychwalać ich pod niebiosa, bo to, co ten odcinek zrobił z moją psychiką, z moim stanem emocjonalnym, to po prostu coś, czego nie uświadczyłem nawet w żadnej innej grze, nawet w Mass Effectie, który pozornie też na emocji w jakimś tam stopniu oddziały-, oddziaływał na mnie. No cóż, to by było więc chyba na tyle, więc lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. A ja was zapraszam na mój kanał już jutro. Na razie, pa pa!
Oh, oh yeah.